Bez Maryi, bez Ducha Świętego, bez przygotowania mentalnego nie jesteśmy w stanie przeżyć Eucharystii. Kiedy wchodzisz do kościoła, pierwszą rzeczą, którą robisz, to szukasz miejsca. Zanurzasz swoją dłoń w wodzie święconej i czynisz znak Krzyża Świętego. Dlaczego to jest tak ważne? Dlatego, że woda święcona symbolizuje nasz chrzest. Czyli wchodząc do kościoła na mszę świętą, biorę wodę święconą i czynię znak krzyża. Co stało się w momencie chrztu? Otworzyło się nade mną niebo. Głos Ojca patrzy na mnie i mówi: ty jesteś moim umiłowanym synkiem. Ty jesteś moją umiłowaną córeczką. Podobasz mi się, lubię cię, lubię być z tobą. Duch Święty zstępuje na ciebie i spoczywa na tobie. Czyli otwarte niebo, obecność Boga, Duch Święty na tobie, Ojciec, który cię tuli do serca. To oznacza przeżegnanie się po wejściu do kościoła znakiem krzyża i wodą święconą. Czyli nastawienie twoje w momencie wejścia do kościoła musi być całkowitym przyjęciem Bożej obecności, Bożej miłości, Bożej akceptacji. Jesteś umiłowany, jesteś umiłowana. To ma być spotkanie największej miłości, która ukochała ciebie nieskończoną miłością. Tam nie ma możliwości na to, żeby myśleć o kimś innym, o czymś innym, jak tylko o tym, co ma się za chwilę wydarzyć. Ale atmosferą początku jest miłość. Słuchajcie, od czego zaczyna się msza święta? Ucałowanie ołtarza. Niezwykle ważne. Wiesz, kiedy kapłan podchodzi do ołtarza i całuje go, to całuje miejsce, które będzie mieć na sobie Jezusa Chrystusa konającego w tym miejscu za mnie, z miłości. Ja całuję ołtarz jako łoże miłości, w którym poślubi mnie Jezus na krzyżu już za kilkadziesiąt minut. Muszę mieć tą świadomość, że Eucharystia to jest pocałunek miłości. Eucharystia to jest miłość, miłość i miłość. Szaleńcza, niezrozumiała miłość. Wszystko ma się przejawiać w totalnej miłości, każdy gest. A więc ucałowanie ołtarza. I potem znak krzyża, który rozpoczyna liturgię. Słuchajcie, znacie to przecież, nie raz i nie dwa widzieliście.
Co to w ogóle jest? Znak krzyża jest pierwszym egzorcyzmem. Tertulian, jeden z wielkich pisarzy chrześcijańskich IV wieku, mówił, że jeśli chrześcijanin znakiem krzyża nie uwalnia kogoś od demona, to nie powinien się w ogóle nazywać chrześcijaninem. Samym znakiem krzyża. Dlaczego to jest egzorcyzm? Dlatego, że w momencie, w którym dotykam czoła, to mówię: Ojcze, oddaję Ci wszystkie moje myśli. Cały proces myślowy, cały mój umysł jest Twój. Przejmij kontrolę nad moimi myślami. Dlaczego to jest tak ważne? Dlatego, że od myśli biorą się nasze grzechy. Zgrzeszyłem myślą, potem dopiero mową, potem uczynkiem i potem zaniedbaniem. Więc proces myślenia jest przestrzenią działania złych duchów bardzo mocno w nas. A więc ja chcę mieć tylko takie myśli, które ma Bóg w swojej głowie na mój temat, na temat drugiego człowieka. Chcę mieć myśli, które On ma w swojej głowie. Nie chcę mieć innych myśli w swojej głowie, tylko takie, jakie ma Bóg. Chcę, żeby Bóg przejął wszystkie myśli w moim umyśle. Szatan ma moc czynienia właśnie w naszych myślach swoich warowni. Dlatego często w czasie modlitwy uwolnienia modlimy się o złamanie warowni fałszywego, kłamliwego myślenia, które szatan założył w naszym procesie myślowym, w naszej głowie. Różnego rodzaju kłamstwa. Pamiętajcie o jednej rzeczy. Myśl wytwarza uczucie. Nieodwrotnie. Czyli sposób, w jaki myślisz, będzie oddziaływał na twoje samopoczucie. W jaki myślisz o Bogu, o drugim człowieku, o samym sobie. Od myśli zaczyna się twoje przyjmowanie stanu uczuciowego w twoim sercu. Jeśli mówisz, źle się dzisiaj czuję, mam kiepski dzień, to znaczy, że dopuściłaś myśli, które nie są z Królestwa Bożego do twojej głowy, nie skontrolowałaś tego i one rozwinęły się w uczucie. Rozumiesz? Dlatego ojcowie pustyni mówili cały czas o tym, że bitwa jest w naszym umyśle. Oni nazywali myśli logizmoi, czyli rozeznawanie myśli, które przychodzą do ciebie. To wymaga koncentracji. To wymaga wrażliwości na to, żeby obserwować, co dzieje się w moim umyśle. Kto do mnie mówi. Mogą być trzy rodzaje myśli. Od Boga, od szatana lub myśli ludzkie, ode mnie samego. I teraz rozeznawanie tego jest niesłychanie ważne w życiu duchowym. Bo jeśli ty na przykład uważasz myśli, które pochodzą od ciebie za myśli od Boga, no to pójdziesz w kierunku przepaści. Jeśli myślisz, że myśli, które są od Boga, są w rzeczywistości od szatana, nie rozeznałeś tego, katastrofa.
Dlatego jest tak ważne oddanie Ojcu Niebieskiemu mojego umysłu, całego procesu myślenia. Jezusowi mojego serca, czyli tego wszystkiego, co dzieje się w moich emocjach, uczuciach, w moim życiu wewnętrznym. To wszystko, czego symbolem jest serce, przeżywania świata, Boga, drugiego człowieka, tego, co teraz przeżywam, oddaję Jezusowi. I Ducha Świętego, czyli oddaję moje ciało Duchowi Świętemu, bo przecież jestem świątynią Ducha Świętego. On we mnie mieszka, Jego obecność jest we mnie. A więc poddaję Mu całkowicie moje ciało. Dlaczego mamy ten znak chociażby spoczynku w Duchu Świętym? Ich jest niewiele w porównaniu z ilością ludzi padających. Ale te prawdziwe spoczynki w Duchu Świętym są przemieniające. I dlatego właśnie Duch Święty daje te znaki wiary, aby również pokazać nam, że jesteśmy świątyniami Ducha. Ponieważ nasze ciała pokazują sposób naszego życia. Pod czym my żyjemy. Pamiętacie, wczoraj mówiłem, jeśli żyjesz w lęku, wstydzie, w poczucie winy, twoje ciało wciela twoje uczucia. Wciela twoje stany duszy. Ludzie, którzy się wstydzą, boją, to widać po ich postawie, po sposobie patrzenia, chodzenia, rozmawiania. To jest wcielone w ciało. I żeby Duch Święty uwolnił nas od tego, to czasami daje spoczynek w Duchu Świętym, gdzie człowiek traci kontrolę nad ciałem, aby Duch Święty mógł te wszystkie kłamstwa, te wszystkie negatywne przeżycia, które wcieliły się i zakorzeniły w naszym ciele, uwalniać. To jest bardzo ważne, żeby to zrozumieć. Jesteśmy jednością ducha, duszy i ciała. Nie można tego rozdzielać. A więc znak krzyża, zobacz, jakim jest uwolnieniem. Jeśli zrobisz to z wiarą, z namaszczeniem, z pełną koncentracją, demon musi wyjść. Wszystko musi się w tobie zmienić, ponieważ cały jesteś oddany Trójcy Świętej. Twoje ciało, twój umysł, twoje serce jest całkowicie przejęte teraz przez Boga. Jeśli gdziekolwiek był demon, musi odejść. Rozumiesz? Ćwicz to sobie w domu. Ćwicz sam znak krzyża. Powolutku mów w imię Ojca i uświadom sobie, co wypowiadasz, mówiąc w imię Ojca. Co chcesz oddać Ojcu? Jakie kłamstwa, jakie myśli zatrute, paraliżujące ciebie są w twojej głowie. I Syna, i również odczekaj. Jakiś czas zrób sobie medytację, krótką, minutową, na temat tego, co teraz przeżywasz w sercu, co masz w sercu i co chcesz Jezusowi oddać. I Ducha Świętego swoje ciało. Może przechodzisz przez jakąś chorobę, jest ci bardzo ciężko, trudno, jesteś zmęczona i czujesz to w ciele, nic ci się nie chce.
Poddaj się Duchowi Świętemu w tym ostatnim akcie i Ducha Świętego. I uświadom sobie, że On mnie teraz wypełnia swoją obecnością. I moje ciało jest teraz odnawiane przez Niego. Zmęczenie idzie, frustracja odchodzi, agresja odchodzi, wszystko odchodzi z mojego ciała. Przyjmuję w moim ciele atmosferę Królestwa Bożego. I dopiero powiedz amen. Rozumiesz, sam znak krzyża może być niesamowitą modlitwą uzdrowienia i uwolnienia. Sam znak krzyża może być czasem uzdrowienia. I dopiero jesteśmy na początku mszy świętej. Okay? A już pomyślcie, ile razy na waszej mszy świętej odpadliście od tego, co się dzieje, nie? I to wszystko jest takie mechaniczne.